Robert, słuchaj, co robisz w poniedziałek rano?
Cześć, Sandra. Kiedy?
No, w poniedziałek rano, 7:45.
No, oglądam Dzień Dobry TVN z tobą i z Maćkiem.
Nie, bo ja już z Maćkiem nie dam rady, słuchaj. Przyjedziesz?
Przyjadę.
Super, dzięki.
Deresza, słuchaj, bo sprawa jest, potrzebna jest młoda krew, coś nowego, ja już nie wytrzymuję z tą blondyną z Zabrza, więc jakbyś mogła trochę tutaj. Aha, ty też jesteś ze Śląska. No dobra, chodzi o to, żeby był ktoś nowy po prostu i fajny, inteligentny, no i spełniasz, no i super, to się widzimy w poniedziałek. No, dasz radę, ja się poprowadzę cię jak po nic.
Pewnie, że dam radę. Ja nie dam rady. Jak tylko wrócę z weekendowych spektakli wyjazdowych, wpadam. Poniedziałek. Może być? Ale z tym Śląskiem Maciek jak kulą w płot. Widzimy się.